Dzierzgoń powitał nowy rok na świeżym powietrzu. Mieszkańcy od godziny dwudziestej drugiej mogli rozpocząć zabawę w rytmach gorącej muzyki. Po raz pierwszy powitanie nowego roku odbyło się nie pod Urzędem Miejskim na Placu Wolności, a na kortach miejskich.
Już wiem, na wspólny cel.
Witam serdecznie wszystkich telewidzów T V Regionalna dwadzieścia cztery. Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Kilkanaście minut temu powitaliśmy dwa tysiące piętnasty rok i życzę wszystkim, aby był to rok optymistyczny, e, aby był to rok spełniających się życzeń, e, jakie sobie tylko Państwo, e, wymarzyliście. Mam nadzieję, że właśnie taki będzie. E, Życzę wszystkim, abyście Państwo trafiali również, e, na ofertę Dzierzgońskiego Ośrodka, Ośrodka Kultury, abyście do nas przybywali, e, korzystali z tej oferty, bo myślę, że jak co roku będzie atrakcyjna. E, śledźcie nasze afisze, e, oglądajcie naszą stronę internetową, nasz Facebook, tam na pewno znajdziecie najświeższe informacje. A tymczasem nowy dwa tysiące piętnasty rok jest już faktem i cieszmy się tym nowym rokiem. Do zobaczenia.
Dobry wieczór. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku, lepszego. Wszystkim ludziom z Dzierzgonia, moim znajomym, koleżankom, kolegom, Ruciowi, mojemu mężowi, Moni i wszystkim znajomym, Pauli. Dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie w starym roku dwa tysiące czternastym. Za chwilę przywitamy nowy rok. Chciałabym złożyć wszystkim mieszkańcom, e, gminy Dzierzgoń serdeczne życzenia, aby nowy rok był radosny, wesoły, bezproblemowy. Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia w nowym roku dwa tysiące piętnastym. Do siego roku.
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Pozdrawiamy cały Dzierzgoń, osoby spoza Dzierzgonia. I cieszymy się, że w końcu jest ta impreza od ośmiu lat na kortach.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, szczęścia, pomyślności, radości! Życie, świder dla całego Dzierzgonia!
Atmosfera tak gorąca, że można biegać w topless, ewentualnie bikini. Dziękuję.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby nie było gorzej niż w tym roku. No i zdrowie. Zdrowie najważniejsze.
Oby ten dwa tysiące piętnasty był lepszy niż ten czternasty i żeby w naszym mieście trochę się zmieniło, żeby było więcej takich imprez, jak jest teraz.
Spojrzenie twoich wciąż szukasz mnie. Przy tobie wolniej płynie czas.
A ty jesteś moją lady, pragnę ciebie, baby.
Szczęśliwego nowego roku dla wszystkich w całym Dzierzgoniu.
Wszystkiego najlepszego z okazji Sylwestra. Dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności z okazji nowego roku.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, w ogóle szczęścia dla wszystkich, a przede wszystkim spokoju i zdrówka, no bo pieniążki to nie wszystko.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby był dwa razy lepszy niż dwa tysiące czternasty.
A jakie masz postanowienia noworoczne?
Postanowienia now- noworoczne? Przestać palić, ale to pewnie będzie łatwe, bo nawet nie zacząłem.
Wszystkiego najlepszego, żeby się dobrze bawili, żeby w tym nowym roku najlepiej się działo, żeby dużo szczęścia spotkało i żeby byli szczęśliwi. To jest wszystko dla was też i dla was, całej ekipy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka z pomarańczą i skacz, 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 kiedy inni skaczą i baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka z pomarańczą i skacz, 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 kiedy inni skaczą i baw się, baw, niech wszyscy
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?